Nie dopilnował zadania, nie wziął do końca odpowiedzialności, nie zrobił czegoś, co miał zrobić, natomiast on szuka winnych gdzie indziej. Masz taki dylemat, czy powinienem tego pracownika zwolnić i zatrudnić kogoś, kto będzie efektywniejszy, a może jednak nie zwolnić go, ponieważ jednak coś tam robi. Twoi pracownicy nie są tobą, nie motywuje ich to samo, co ciebie, dlatego że gdyby tak było, to oni by byli na twoim stanowisku, bądź założyliby swoją własną firmę. Brak motywacji, brak chęci do działania, brak chęci do angażowania się na przykład w realizację celów, albo brak chęci brania odpowiedzialności za powierzone zadania, niestety w ostatnim czasie jest coraz większy i obserwuję to u wielu moich klientów. Zapewne wynika to z jednej strony z sytuacji gospodarczej, z drugiej strony z tego, co się dzieje na świecie i z tych informacji, które ludzie dostają. Z drugiej strony jednak, no ty jako lider nie możesz pozwolić sobie na to, żeby twoi pracownicy przepalali czas, przepalali pieniądze, żeby ich jakość pracy była po prostu na niskim poziomie. Może teraz zastanawiasz się nad tym, czy ty w ogóle masz wpływ na to, czy twoi pracownicy są zmotywowani, czy masz wpływ na to, żeby ich zmotywować. No ale zastanów się, jeżeli każdy lider, menadżer czy przedsiębiorca może bardzo szybko, skutecznie zdemotywować pracownika, to równie dobrze może go szybko i skutecznie zmotywować do działania czy zmotywować do pracy. Jak badania pokazują, to ponad połowa pracowników woli zmianę szefa niż otrzymanie podwyżki, czyli wolą przejść do innej firmy, żeby zmienić szefa, otoczenie, środowisko, niż zmienić firmę, dlatego że ktoś im więcej zapłaci. A to jest najczęstszy argument, który ja słyszę od menadżerów, jeżeli z ich zespołu odchodzi pracownik. Czyli najczęściej mówią to, że po prostu w innej firmie zapłacili mu więcej, co nie do końca jest prawdą, ponieważ potem jak zaczynamy badać faktyczne powody i przyczyny odejścia tego pracownika, to okazuje się, że powodów i przyczyn było dużo więcej, a kasa to dopiero była gdzieś na którymś tam miejscu. Jest takie popularne stwierdzenie, w którym mówi się, że pracownik przychodzi do firmy, odchodzi od szefa i faktycznie w ostatnich czasach ono jest dość częste, przynajmniej ja obserwuję je dość, dość często, czyli nasiliło się to zjawisko. Dlatego może teraz zastanawiasz się nad tym, ale skąd ja mam wiedzieć, czy moi pracownicy są zdemotywowani? Skąd ja mam wiedzieć, czy Ten temat dotyczy mnie. Przygotowałam kilka punktów, więc zastanów się, czy któryś z tych punktów Ciebie dotyczy. Ja za chwilę podam Ci kilka ich po kolei, a Ty odpowiedz sobie po prostu na pytanie, czy ten punkt, czy ten obszar, o którym powiem, dotyczy Ciebie, czy dotyczy Twojego pracownika. Czy zdarzają się w Twoim zespole albo u Twojego pojedynczego pracownika sytuacje takie, w których on komunikuje niby niechcący, tak mówi do wszystkich, o Jezu, mam już dosyć, byleby ten dzień się skończył, kiedy do domu. Czy zdarzają się sytuacje takie, że na przykład Twój pracownik pracuje do 16, a już tak naprawdę gotowy jest o godzinie 15:45, czyli skończył pracę tak naprawdę o 15:30, przez 15 minut się szykował, a teraz ostatnie 15 minut do 16:00 czeka w przedbiegach, żeby tylko wyjść z pracy. Zastanów się, czy są takie sytuacje, w których na przykład Twój pracownik albo kilku pracowników wykonuje swoje zadania czy powierzone obowiązki na 70-75% albo na takim poziomie, który powoduje, że Ty go nie zwalniasz. Czyli nie jest to praca taka zgodna z Twoimi oczekiwaniami, z tego, co chciałbyś, żeby ta osoba robiła, z tego, co ta osoba miała zakomunikowane, ale ten pracownik wykonuje te zadania na takim poziomie, że z jednej strony Ty jesteś z tego nie do końca zadowolony, ale z drugiej strony to nie jest jeszcze tak niski poziom, żeby go zwolnić, czyli wykonuje zadania na minimum z minimum, balansując na takiej krawędzi, kiedy tak naprawdę będzie taki moment, kiedy Ty stwierdzisz, nie, no już trzeba mu podziękować za pracę. I może być tak, że jeżeli jesteś w takiej sytuacji, to teraz masz taki dylemat, czy powinienem tego pracownika zwolnić i zatrudnić kogoś, kto będzie efektywniejszy, a może jednak nie zwolnić go, ponieważ jednak coś tam robi. Teraz kolejny obszar. Jest nim branie odpowiedzialności. Na ile Twój pracownik czy Twoi pracownicy chętnie biorą odpowiedzialność za powierzone zadania czy za powierzone cele. Czy to jest tak, że niby biorą odpowiedzialność, ale jeżeli trzeba podjąć decyzję, trzeba coś zrobić, trzeba o czymś zdecydować, trzeba się trochę bardziej zaangażować, to przychodzą do Ciebie na przykład i cały czas oczekują, że Ty podejmiesz ostateczną decyzję, czyli Ty weźmiesz odpowiedzialność za to, w jakim kierunku Twój pracownik z tym danym zadaniem pójdzie. Albo druga opcja tego, żeby podjąć działanie, Twój pracownik czeka, aż Ty będziesz tym impulsem do działania, czyli czeka, aż Ty podejmiesz ostatecznie decyzję, no to robimy, czyli czeka na takie Twoje ostateczne namaszczenie, nie przejmując inicjatywy. Zobacz, te wszystkie obszary, o których ja mówię, one oczywiście dotykają wielu różnych aspektów, ale głównym obszarem, który tutaj nam się pojawia cały czas, jest motywacja, chęć do działania i motywacja do brania odpowiedzialności za powierzone zadania. Czy Twój pracownik jest w sytuacji takiej, w której nie dopilnował zadania, nie wziął do końca odpowiedzialności, nie zrobił czegoś, co miał zrobić i no, to jest bardzo jasno widoczne, natomiast on szuka winy gdzie indziej, czyli pokazuje to, że jednak to nie po jego stronie, że to jest wina kogoś innego, że to ktoś inny nie dostarczył, ktoś inny nie zrobił, ktoś inny zaniedbał, dlatego on dostarczył na przykład takich niskich efektów pracy. No i kolejny przykład. Czy Twój pracownik na przykład ucieka na zwolnienia? Czy ucieka na przykład często z pracy wcześniej? Czy spóźnia się często do pracy? Czy ma bardzo dużo takich sytuacji, albo dużo, no to oczywiście Ty to ocenisz, w których mówi, dzisiaj muszę wcześniej wyjść, dzisiaj muszę coś załatwić. Przychodzi później i standardem się stało to, że on się spóźnia do pracy i w ogóle powinien zaczynać pracę o godzinie 8 rano, a tak naprawdę on o godzinie 8 rano dopiero wchodzi do pracy. Może być tak, że w przypadku na przykład pracownika pracuje on skutecznie, dobrze, efektywnie, wtedy kiedy Ty mu patrzysz na ręce, wtedy kiedy Ty go monitorujesz, ale jeżeli już tego nie robisz, to jego praca jest na niższym poziomie jakości albo po prostu tej pracy wykonuje mniej. To jest kilka obszarów, które Ci podałam. Oczywiście tych obszarów jest o wiele więcej. Jeżeli odnajdujesz się w tych obszarach albo widzisz analogiczną sytuację do tej sytuacji, którą masz w zespole, to może być tak, że pojawiły się już u Ciebie takie myśli, a może powinienem tego pracownika zwolnić. No i oczywiście zwolnienie pracownika jest szybkim wyjściem, natomiast nie jest wcale takim łatwym i takim prostym, ponieważ zrekrutowanie w obecnych czasach nowego pracownika, wdrożenie go, poświęcenie mu czasu, uwagi, energii oraz pieniędzy, tak, bo zrekrutowanie i wdrożenie pracownika to jest od 20 do 50 tysięcy złotych, bo idą za tym oczywiście również utracone szanse i możliwości, idzie za tym Twój czas, Twoja energia, idzie za tym czas jego nauki, a to oczywiście wszystko automatycznie przekłada się na pieniądze i ba, nie mamy gwarancji tego, że ten pracownik będzie tym właśnie pracownikiem, który będzie pracował lepiej. Bo znowu tu się pojawia kolejny obszar. Sposób, w jaki Ty go wdrożysz, tego nowego pracownika, będzie gwarantował Tobie i jemu, czy odniesie sukces na tym stanowisku, czy nie. Z mojego doświadczenia wynika, że Ty jako lider Jesteś w stanie jeszcze podziałać w obszarze takiej sytuacji czy takiego pracownika i warto jest zastanowić się nad tym, co zrobić z pracownikiem obecnym, którego w tej chwili mam w zespole, zanim podejmę decyzję o tym, czy go zwolnić. Co to oznacza? Oznacza to to, że uważam, iż warto jest najpierw podjąć pewne działania, podjąć pewne kroki, zrobić to, co w Twojej możliwości jest jako lidera, zanim podejmie się ostateczną decyzję o zwolnieniu tego pracownika, bo może się okazać, że sytuacja, w której znajdujesz się z tym pracownikiem czy z tymi pracownikami, jest spowodowana też Twoim zachowaniem, Twoim wpływem bądź chociażby jego brakiem. No i tu nasuwa się takie pytanie, to co generalnie ja jako lider mogę zrobić, żeby faktycznie tym zespołem lepiej kierować, czyli żeby tych pracowników lepiej motywować, żeby z nimi podejmować takie działania, które faktycznie przyniosą takie rezultaty, jakich Ty w tym momencie potrzebujesz. Często też za tym pytaniem, jak mam to zrobić, co mam konkretnego zrobić, jest takie oczekiwanie ze strony liderów, menadżerów czy przedsiębiorców. Magda, daj mi receptę, podaj mi jakąś metodę, skuteczną technikę, która zadziała od razu, która zadziała u każdego pracownika, która będzie rozwiązaniem na te wszystkie moje problemy, które się pojawiają właśnie z brakiem motywacji u osób, z którymi pracuję. No niestety, jak już wcześniej pewnie słyszałeś, to nie ma takiej recepty, czy nie ma takiego jednego złotego środka, który możesz zastosować, który zadziała u każdego, zwłaszcza właśnie w obszarze motywowania czy motywacji pracowników, ponieważ każdego pracownika motywuje co innego. I teraz często spotykam się z taką sytuacją, że lider do mnie mówi, no Magda, no ale ja tak ich motywuję, tak robię, tak postępuję i to jest dla mnie okej, bo jakby ktoś ze mną tak postępował i tak mnie motywował, to dla mnie byłoby to fajne, u mnie by to działało, ja tak lubię. Natomiast informacja jest taka, że twoi pracownicy nie są tobą, nie motywuje ich to samo co ciebie, dlatego że gdyby tak było, to oni by byli na twoim stanowisku bądź założyliby swoją własną firmę. Więc to, co ja Ci proponuję, to to, żebyś poznał kilka, kilkanaście sposobów, metod, obszarów, które motywują ludzi i wybrał sobie te, które będą skuteczne w Twoim zespole.
Dziś przygotowałam dla Ciebie specjalną propozycję na kurs Zmotywowany Pracownik, w którym znajdziesz skuteczne sposoby motywowania pracowników, którzy są na różnych stanowiskach, mają różny staż pracy i różne nastawienie. Znajdziesz tam także ćwiczenia, które pomogą Ci wdrożyć te metody w praktyce w Twoim zespole. Możesz skorzystać z kodu, który działa przez określony czas i odebrać ten kurs 100 zł taniej.
Jeżeli oczywiście chcesz dołączyć do kursu Zmotywowany Pracownik i być dużo bardziej skuteczny, dużo szybciej realizować cele, być liderem, który motywuje swoich pracowników i pracować w zespole, który faktycznie jest zmotywowany, z ludźmi, którymi się chce i którym zależy, to ten kurs jest właśnie dla Ciebie. Zyskasz przede wszystkim to, że będziesz wiedział, jak motywować i angażować swoich pracowników, czyli jakie działania podjąć, co dokładnie zrobić z pracownikiem, który ma krótki staż, ale również z pracownikiem, który ma długi staż pracy. Zyskasz większe zaufanie pracowników do Ciebie, ale również do firmy, ponieważ jak zastosujesz pewne metody, osoby, które z Tobą pracują, będą miały dużo większe poczucie przynależności do zespołu, czyli trudniej będzie im na przykład zmienić pracę, ponieważ zbudujesz pewną więź, bliskość emocjonalną z tymi pracownikami. Sprawi, że Twój pracownik będzie się czuł bardziej doceniony. Często to jest problem, z którym menedżerowie mówią, no ale jak mam to zrobić? To czy tylko i wyłącznie chwalenie wystarczy? No nie, chwalenie nie wystarczy i doceniać, chwalić też trzeba potrafić. Co Ty zyskasz jako lider? Przede wszystkim będziesz pracował łatwiej, będzie to skuteczniejsze, będzie to przyjemniejsze, czyli zaoszczędzisz swój czas, ponieważ będziesz mógł krok po kroku przejść przez poszczególne moduły, sprawdzając, ta metoda Ci pasuje, ta metoda Ci nie pasuje, ta działa, ta nie działa, czyli będziesz mógł zrobić to najnormalniej w świecie tak systemowo. Nie jak z opaską na oczach błądząc i szukając metod i sposobów, tylko zastosowaniem checklisty przejść z modułu pierwszego do modułu kolejnego, sprawdzając, czy akurat ta technika u Ciebie zadziała. Jeżeli w tym, co powiedziałam wcześniej, odnalazłeś siebie, przykłady z Twojego zespołu, przykłady z pracy z Twoimi pracownikami, czy obszary, nad którymi Ty chcesz popracować, to mam dla Ciebie dobrą wiadomość, ponieważ kurs Zmotywowany Pracownik możesz kupić teraz w specjalnej cenie.
Wpisz na stronie kod MOTYWACJA, aby otrzymać rabat w wysokości minus 100 zł. Ten kod działa tylko dla określonej liczby osób, więc nie czekaj za długo, jeśli chcesz dołączyć do kursu i wykorzystać te wszystkie narzędzia u siebie.
Z perspektywy moich klientów, których zapytałam o to, jakie oni korzyści z tego wynieśli największe, to najczęściej pojawia się odpowiedź, że największą korzyścią jest to, że pracownicy biorą większą odpowiedzialność za swoje zadania oraz zmniejszenie rotacji u pracowników, tak? Czyli mniej pracowników odchodzi, zespoły stają się bardziej stabilne, łatwiej im się pracuje razem, czyli uzyskują też efekt synergii przez to, że Twoje działania wpływają na to, w jaki sposób nawet ludzie pracują między sobą i realizują swoje zadania, które są ich wspólnymi zadaniami. Co jeszcze słyszę od pracowników, ale również od ich menadżerów, to to, że dzięki zastosowaniu tych technik zmniejsza się brak zaufania do przełożonego. Również to, że projekty są realizowane na czas, czyli zmniejszają się opóźnienia. Pracownicy, przychodząc do pracy, mają bardziej pozytywne nastawienie, czyli są bardziej otwarci na zmiany i na to dynamiczne środowisko, które dookoła nas w tej chwili jest. Może zastanawiasz się, co faktycznie konkretnie otrzymujesz. To jest 9 modułów kursu podstawowego, ponad 100 minut nagrań wideo, w których są ćwiczenia. Otrzymujesz zeszyt ćwiczeń, w którym jest 25 stron do wypełnienia. Otrzymujesz instrukcję, jak się zachować, co zrobić, jakie ćwiczenie wykonać od początku do końca, czyli od pierwszego modułu do modułu ostatniego. I również otrzymujesz dodatkowe bonusy, ale je dopiero zobaczysz w momencie, kiedy będziesz uczestnikiem tego kursu, a jestem pewna, że z niego skorzystasz i wyciśniesz go do ostatniej kropelki jak cytrynę. Pracujesz oglądając moduł, wykonując ćwiczenia i przenosząc od razu w praktykę to, co poznałeś w każdym module po kolei. Czyli nie tylko oglądasz filmy wideo, ale również dostajesz instrukcję, co zrobić i automatycznie testujesz to na zespole i masz odpowiedź w czasie rzeczywistym, na ile to w Twoim zespole działa, czyli na których pracowników działają te metody, na których nie. Oczywiście w przypadku niektórych metod efekt będzie trochę późniejszy, czyli będziesz musiał zmienić w dłuższej perspektywie swoje zachowanie, żeby Twój zespół zareagował tak, jak chciałbyś to uzyskać, ponieważ oni są przyzwyczajeni do pewnych Twoich zachowań, a teraz niektóre zachowania Twoje ulegną zmianie. To Ci gwarantuje to, że nie popełnisz błędów i nie będziesz po prostu działał po omacku. Nie wierzę w przekonanie, że pracownik powinien motywować się sam i nie wierzę w przekonanie, że ludzi motywują tylko i wyłącznie pieniądze, dlatego że gdyby tak było, to wszyscy pracownicy pracowaliby na prowizji czy na premii i pracowaliby dużo skuteczniej, dużo efektywniej, ponieważ pieniądze są bardzo łatwym motywatorem, natomiast dużo trudniej ludzi jest zmotywować w innych obszarach czy w innych czynnikach, które ich motywują. Ja jestem przekonana na to, że zobaczymy się w pierwszym module tego kursu i że będziesz rozwijać się razem ze mną, ponieważ rozwój lidera jest istotnym elementem. Dlaczego? Dlatego, że jest w stanie doprowadzić swoich ludzi tylko do takiego poziomu, na którym jest on sam. W takim razie do zobaczenia w pierwszym module kursu Zmotywowany Pracownik.